Cześć! Witam Was w drugiej lekcji poświęconej stronie biernej w języku polskim. I dzisiaj spojrzymy na stronę bierną. Odpowiemy na pytanie, czy w stronie biernej, czy w tych konstrukcjach jest końcówka o. Końcówka o kojarzy Wam się na pewno z rodzajem nijakim. I rozpisałam to tutaj te wszystkie skojarzenia z końcówką o i z rodzajem nijakim. I to prawda, końcówka o pojawia się w niektórych formach rodzaju nijakiego, na przykład w zaimku to, na przykład w liczebniku jedno, na przykład w rzeczownikach jajko, w czasownikach było, w czasowniku zostało i wszędzie właśnie w tych formach końcówka o oznacza rodzaj nijaki. Ale, i tutaj wracamy, czy przechodzimy do strony biernej, jeżeli powiemy, że jajko zostało ugotowane, to tutaj końcówki o nie ma. I to jest takie miejsce, w którym często moi uczniowie popełniają błąd. Moi uczniowie lubią w tym miejscu postawić końcówkę, czy dać końcówkę o, której tutaj być nie może. Co się stanie, jeżeli yy, postawimy tam końcówkę o, czyli co się stanie, jeżeli powiecie, że jajko zostało, i tu jest właśnie ta błędna forma. Jest to błąd, tak po polsku nie mówimy, bo jak już wiecie, w tej formie zjedzone, zaproszone, napisane, kupione, jedyna poprawna końcówka dla rodzaju nijakiego to jest e. Natomiast o w rodzaju nijakim musi być przy czasowniku zostało. A więc jajko zostało, i tu jest końcówka o, zjedzone, końcówka e, tak jak we wszystkich przymiotnikach, czyli twarde, grube, zielone, mokre, suche, fajne, dobre, złe i tak dalej. I te formy, te imiesłowy, one się zachowują jak przymiotniki, więc mają tę samą końcówkę. Więc jeszcze raz spójrzcie, gdzie w stronie biernej jest końcówka o. Ona jest w tym miejscu, czyli jajko zostało zjedzone, tu mamy końcówkę e. Muzeum zostało odnowione, tu mamy końcówkę e, tutaj o. I na końcu jeszcze krzesło zostało naprawione, też końcówka e dla rodzaju nijakiego, a tutaj przy czasowniku o w czasie przeszłym dla rodzaju nijakiego. I teraz, co się stanie, jeżeli zostawimy tę formę zjedzono, zaproszono, odnowiono, czy taka forma w języku polskim istnieje? Ona istnieje, ale pełni inną funkcję. Za pomocą tej formy tworzymy tak zwane konstrukcje bezosobowe. A więc będzie to zdanie, w którym też mówimy, że coś się wydarzyło, Pokazujemy aktywność, pokazujemy rzecz czy obiekt, której dotyczy ta aktywność, ale nie mówimy, kto to zrobił, bo to nie jest ważne. I w tych konstrukcjach bezosobowych nie możemy powiedzieć, kto to zrobił, bo te konstrukcje nam tę informację blokują. Spójrzcie. Zjedzono jajko. I tutaj ta końcówka o nie oznacza rodzaju nijakiego. Ta końcówka o oznacza formę bezosobową. Więc zjedzono jajko, kropka. Nie mogę już powiedzieć, kto to zrobił, bo to nie jest ważne i ta konstrukcja nam tę informację blokuje. Zjedzono jajko. I teraz porównajmy sobie e, stronę czynną, czyli ktoś zjadł jajko, stronę bierną, czyli jajko zostało zjedzone przez kogoś, z tą konstrukcją bezosobową zjedzono jajko. I spójrzcie, jak to wygląda. Ktoś zjadł jajko i tutaj tak intuicyjnie czujemy, że najważniejsza w tej konstrukcji jest ta osoba, która to zrobiła. Tu akurat nie wiemy konkretnie, kto to jest, kto jest ktoś, ale ta informacja jest na pierwszym miejscu, co nie jest obowiązkowe, ale to jest typowa, typowa taka kolejność, typowy szyk. I tutaj czujemy, że najważniejszy jest ten ktoś, kto to zrobił. Spójrzcie, co się dzieje w stronie biernej, czyli jajko zostało zjedzone i tutaj możemy dodać informację przez kogo. Na pierwszym miejscu jest jajko i to jest też takie charakterystyczne dla strony biernej, że najważniejszy jest ten obiekt, z którym coś robimy. Tutaj akurat jakby skupiamy naszą uwagę na tym jajku. I co ważne, możemy dodać informację, kto to zrobił, czyli przez kogo to jajko zostało zjedzone. I teraz spójrzcie na tę trzecią konstrukcję, czyli zjedzono jajko. Na pierwszym miejscu mamy aktywność, bo to właśnie ta aktywność, a nie osoba, która to zrobiła, a nie obiekt, którego ta aktywność dotyczy, to właśnie ta aktywność jest tutaj najważniejsza. Te konstrukcje i takie swobodne przechodzenie ze strony czynnej na bierną, z biernej na formy bezosobowe, to jest coś z poziomu B dwa. Ja bym powiedziała, że to jest tak pomiędzy poziomem B jeden a B dwa, a B dwa, bo te konstrukcje są, y, są obecne y, wokół nas, wszędzie. I jeśli jesteście na poziomie B jeden, macie za sobą certyfikat, yy, czy zdobyliście certyfikat na poziomie B jeden, to nawet jeżeli nie planujecie kolejnego etapu, czyli poziomu B dwa, warto tę konstrukcję znać, przede wszystkim po to, żeby nie popełniać błędu i też dlatego, że one są używane w języku polskim.
I spójrzmy jeszcze na takie samo porównanie, ale ze słowem paczka, bo to właśnie paczka była <laughs> bohaterką tego pierwszego filmiku o stronie biernej. I na przykładzie tej paczki chcę Wam jeszcze zwrócić uwagę na ważną rzecz. A więc strona czynna, ktoś odebrał paczkę. Spójrzcie, tutaj mamy biernik i ten biernik jest tutaj widoczny w końcówce e, e. Ja to wymawiam jako e, czyli paczkę. Następnie w stronie biernej zobaczcie, co się dzieje z paczką. Paczka wskakuje do mianownika, idzie tutaj. Yy, pojawia się ta konstrukcja strony biernej, o której już mówiłam w pierwszym filmiku. Natomiast ktoś wskakuje do biernika i jeszcze musimy użyć przyimka przez, przez kogoś. Natomiast w tej formie bezosobowej, zobaczcie, mamy czasownik w tej bezosobowej formie, i tu jest końcówka o, mamy ten obiekt, czyli paczkę w bierniku, ale nie mamy i nie możemy tutaj dodać informacji, kto to zrobił, czyli kto tę paczkę odebrał. I te konstrukcje bezosobowe, one są często używane, gdy mówimy właśnie, że coś zostało zrobione, naprawione, yy, przepraszam, yy, gdy zrobiono coś, naprawiono coś, yy, gdy nie jest ważna osoba, która to zrobiła, ale ważniejsze jest właśnie to wykonanie tej, tej aktywności. No dobrze, to na dzisiaj wszystko yy, i widzimy się w kolejnej lekcji. Na razie, cześć!